Czy Słowo Boże może być tak niewygodne, że ktoś zamyka je do szafy? Czy Słowo Boże może być tak niewygodne, że ktoś chowa je pod stół do szuflady? Czy Słowo Boże może być tak niewygodne, że nie chcemy nawet się nim modlić, że chcemy zapomnieć o jego istnieniu? Istnieją takie fragmenty, z którymi postąpiliśmy właśnie tak. Schowaliśmy je do szafy, zamknęliśmy je na kartach Biblii i próbujemy zrobić wszystko, żeby z tych kart Biblii nie uciekły. Schowaliśmy je, je pod stołem. Ja się też raz też schowałem pod stołem, żeby zobaczyć, jak to jest. Właśnie, jak to jest być psalmem pięćdziesiątym ósmym, bo z psalmem pięćdziesiątym ósmym zrobiliśmy wszystko to, o czym przed chwilą mówię. Jak to jest możliwe? O czym, o czym mówi ten, ten, ten człowiek? Ano mówi o tym, że psalm pięćdziesiąty ósmy jako jeden z niewielu nie został włączony do naszego brewiarza. Mamy w naszym psałterzu sto pięćdziesiąt psalmów, modlimy się nimi w tym układzie czterotygodniowym. Mnisi modlą się w układzie nieko, nieco szybciej tygodniowym i odmawiają psalmów więcej niż zwykli zakonnicy, księża, zakonnice, świeccy. My odmawiamy cały psałterz, psałterz w ciągu czterech tygodni, mnisi robią to nieco szybciej. Ale do tego naszego psałterza psalm pięćdziesiąty ósmy nie wszedł. Modlimy się psałterzem w okresie zwykłym, w okresie Wielkiego Postu, w okresie Bożego Narodzenia, ale psalmu pięćdziesiątego ósmego nie znajdziemy. Został zamknięty, schowany gdzieś głęboko pomiędzy karty Pisma Świętego, pomiędzy e, stronice Biblii e, i nie pozwalamy mu stamtąd wyjść. Dlaczego? Dlatego, że to jest psalm, w którym psalmista po prostu nie wytrzymuje. To jest psalm, w którym psalmista nie jest w stanie zdzierżyć swoich emocji. Nie prosi już o pomoc, nie opisuje tego, co się dzieje z jego życiem, ale w obliczu zagrożenia, w obliczu niebezpieczeństwa, w obliczu wrogów modli się o to, aby Panu tych wrogów zniszczył. Porównuje ich do wężów. Do wężów, które mają jadowite zębiska, które mają jad w paszczy i dlatego nasz e, psałterzysta, nasz psalmista prosi, żeby Pan Bóg starł im te e, zęby w paszczy, żeby sprawił, żeby już nie mogły kąsać, żeby nie mogły już więcej nikogo niszczyć i nikomu szkodzić. Co więcej, mówi, że to chyba jeszcze nie jest dobra metafora, bo węża to się ktoś może jeszcze przerazić, ale już na przykład takiego ślimaka to nie. Ślimaka można łatwo zdeptać. Ślimaka można zmiażdżyć w sposób bardzo, bardzo łatwy. Ze ślimakiem nie trzeba prowadzić walki, z wężem być może tak. A zatem życzy psalmista, żeby ci, którzy nastają na jego życie, byli jak te ślimaki. Jeśli byli nawet wężami, to żeby stali się teraz takim zwykłym zwierzakiem jak ślimak, którego można łatwo, łatwo zniszczyć. Widzą Państwo, że kiedy opowiadam o tym psalmie, mi samemu się udzielają emocje psałterzysty i może dlatego lepiej, że się schowałem pod stołem i, i mnie tutaj do końca nie widać, bo, bo zobaczyliby Państwo prawdopodobnie zaciśniętą pięść. Właśnie, ten psalm jest psałterzem zaciśniętych pięści. Ten psalm jest, psa, jest psalmem, jest modlitwą wszystkich tych, którzy już nie wytrzymują i którzy zwracają się do Pana Boga w wielkich, wielkich emocjach. Jaka odpowiedź Pana Boga? Prawdopodobnie przyjdzie z pomocą. Czy możemy modlić się tym psalmem my, chrześcijanie, czy faktycznie lepiej go nie ruszać i zostawić go w spokoju, tak jak zostawił go w spokoju brewiarz? No, odpowiedź prawdopodobnie jest dwojaka. Z jednej strony czasami są takie momenty w naszym życiu, kiedy emocje nas ponoszą i wyrzucamy przed Panem Bogiem całe nasze emocje. Z drugiej strony mamy Ewangelię, która mówi o tym, że trzeba miłować naszych nieprzyjaciół. Być może rozwiązanie leży gdzieś po środku. Być może warto od czasu do czasu Panu Bogu o naszych emocjach poopowiadać. Opowiadać, co tam naprawdę w sercu leży. Jeśli się w nas gotuje, to warto opowiedzieć o tym, że się w nas gotuje. Ale z drugiej strony też uznać, że to nie my mamy ostatnie słowo, że to nie do nas należy wymierzanie sprawiedliwości, że wymierzyć sprawiedliwość to nie jest coś, co rozwiązuje jakąś sytuację, że ostatnie słowo należy do Pana Boga. Rzeczą pocieszającą jest ta, że ten psalm w ogóle w Piśmie Świętym się znajduje. To znaczy, że Słowo Boże zna nas doskonale, wie doskonale, że jesteśmy w stanie przeżywać wszystkie możliwe emocje. Kiedy pojawimy się przed obliczem Boga, On powie, wiesz, ja, ja już wiem, ja znam twoje emocje, ja o nich napisałem dawno, dawno, dawno temu w Psałterzu. Psalm pięćdziesiąty ósmy jest psalmem wszystkich tych, którzy w obliczu niesprawiedliwości wyrządzanych przez elity życzą im, żeby stali się jak węże z zmiażdżonymi zębami. Życzą im, żeby stali się jak ślimaki. To jest psalm wszystkich tych, którzy w emocjach nie są w stanie powściągnąć języka. Czy można się nim modlić? Zostawiam to pytanie otwarte i chowam się pod stół, żeby sprawdzić, czy tu czasami jakichś ślimaków nie ma.